Rozejdźcie się, przeszukajcie każdy centymetr fabryki, aż znajdziemy dysk.
Ale skoro pamiętasz, że on tutaj jest, to mów, gdzie dokładnie.
No cóż, dokładne miejsce wyleciało mi z głowy.
Nie pozwolimy, żeby fałszywiec położył łapy na dysku planisfery.
To co mamy robić?
Zrobimy to, co nasz Fred by zrobił. Pułapkę.
Zgoda, ale musimy zdążyć, zanim fałszywiec znajdzie...
Dysk planisfery! Znalazłem! Znalazłem!
Dobra, już nieważne.
Skoro go już masz, co zamierzasz z nim zrobić, fałszywcze?
A, no brawo. Domyśliliście się wreszcie, że jestem oszustem. Co z tego? Zamierzam zabrać dysk planisfery i kto mi w tym przeszkodzi? Ty? Ty?
Nie! Ja! To znaczy ty. To znaczy ja, to znaczy ja, ty, ty, ja... A kurczę! Chwytasz, o co chodzi, nie?
Co tak stoisz, kudłaty? Biegnij tam i ratuj Freda!
Którego?
Dobrego!
Ostrożnie, Fred! Nie skrzywdź go! Nie, nie!
Daphne, wyglądasz okropnie. Jesteś niewyspana?
Nigdy nie oddam ci dysku. Nie pokonasz mnie!
Nie chcę cię pokonać. Wystarczy, że się nie ruszysz.
Uwolnijcie mnie z tego! On jest lipny!
Oni są identyczni! Są jak bliźnięta!
Który to prawdziwy Fred?
Pozwólcie. Fred, powiedz, co do mnie czujesz?
No ale jak to? Jesteś moją miłością. Wprost szaleję za tobą.
A ty?
Kurczę, rany. Daphne, no wiesz, ja tego, tak oprócz pułapek i oprócz zagadek, to w żołądku mi burczy.
O, Fred, to ty? Mm.